Kruchix jest niesamowicie, nie jestem sam na tym hicie. A gdy piję kolę, jest niesamowicie. Powtarzam znowu, będzie to na hicie, yo. A gdy my rymujemy, to wy słodko śpicie. Trzeci raz powtarzam, będzie to na hicie.
Dobra, dobra, teraz bija Maciek, polski król rapu, nie żaden kapeć. Daję ci pałeczkę, bracie, daję ci pałeczkę, bracie, wkręć się do hitu, mój dobry bracie.
Dobra, dobra, oddałeś mi pałeczkę, to ja powiem w skrócie. Oddajcie mi apteczkę do nagrywania filmów, z których mam beczkę. Teraz idę grać w fajną giereczkę. Nara!
Spokojnie, spokojnie, dam ci apteczkę, za to nawinę swoją zwroteczkę. Szybko nawinę swoją zwroteczkę, bo idę grać z bratem w fifeczkę.
Nara!
Nara.